Nazbierałem wam, dzieci, trochę muszelek. Leżą na plaży. Morze je wyrzuciło. Zaskoczyłeś, Kiciu. Jak mnie ty zaskoczyłeś, słodziaku. Przybiegł do mnie i się, i się położył koło mnie. Skąd wiesz, że ja lubię zwierzęta? A nie wiesz, że ja mam alergię na ciebie? Zaskoczył mnie od tyłu, bezszelestnie. I położył się przede mną, żebym go głaskał. Ale jaki śliczny. Idę, bo ja muszę do Polski wracać. No ja muszę już iść. Musisz mnie tu zostawić, byku. Śliczny jesteś, naprawdę. Śliczny. No, tu się musimy rozstać. A nie głaskanie. No nie, no chodź. Po fiordzie, po fiordzie. Jak jesteś norweskim kotem, to masz chodzić po fiordzie. <laughs> O tak, super. <laughs> Wziąłbym cię do Polski, gdybym nie miał alergii, gdybym mógł cię wziąć do Polski. Pa! Dotarłem do tej asfaltówki, którą wczoraj szedłem, z której to skręciłem tutaj. Ale teraz popatrzyłem na mapę i tutaj dosłownie obok, o tam jest dróżka, jest skręt yy, na dalej taką ścieżkę, jaką szedłem. I tą wybieram właśnie, bo ta asfaltówka jest męcząca wśród samochodów, a tutaj będę szedł może z dziesięć piętnaście minut dłużej, ale za to w pięknej scenerii cały czas. A nie spieszy mi się nigdzie, bo jest godzina dziesiąta, o dwudziestej pierwszej mam samolot. Spokojnie zdążę zwiedzić miasteczko, odpocząć tam.
No i to był super pomysł, że poszedłem tą drogą, a nie wzdłuż tej asfaltówki. Bo patrzcie, jak znowu jest ładnie. Wyszedłem z tego e, takiego osiedla mieszkaniowego. Teraz wyszedłem, jestem znowu w jakimś parku krajobrazowym. Z dobre dwa kilometry takiej trasy mnie czeka. No, żeby było fajnie i zabawnie, sobie naprawdę urozmaiciłem dzisiejszą trasę, wchodząc na górę i idąc granią teraz. Zamiast wzdłuż, wzdłuż portu. Także super. Widoczki fajne, tylko że znacząco mi to wydłuży trasę. Widoczek na miasteczko. Jeszcze mnie tyle dzieli od miasteczka. Już wbrew pozorom nie jest tak daleko. No, zrobiłem taki sakramencki dystans. Pewnie źle idę. Tędy trzeba było iść tą ścieżką. Cholera. No i tak jak, tak jak myślałem, wydłużam sobie trasę, a też jeszcze utrudniam, bo pod górę w dół, pod górę w dół. Ale dobry trening dzięki temu. Ja się czuję, jakbym był po porządnej wyrypie w Tatrach. Zresztą widać. To jest ten półwysep. Tam się kończy tamten krótszy. To jest dystans jak długa Tatrzańska Dolina. Nawet, nawet mi tu linę zrobili. Do zjazdu, do zejścia po tej linii. My, tatrzańscy wojownicy, lin nie potrzebujemy. W takim terenie. Ale fajnie, fajnie, fajnie wymyślone. Właśnie wziąłem od ludzi trzeci raz już wodę. Całą butelkę. Poprosiłem, bo to jest minus tego półwyspu. Tutaj nie ma żadnego strumyka, nic. Żeby starczyło, to trzeba by było nieść ze, ze trzy litry. I to i tak by nie wystarczyło pewnie. Więc tutaj trzeba, no ale to każdy ci, każdy ci da wodę, nie? Jeżeli poprosisz, to to by musiał być nie wiem kim, żeby nie dać wody z kranu.
Ale takie napicie się wreszcie to jest niesamowita przyjemność. Dochodzę już powoli do centrum, więc już dzisiaj nie będzie żadnych yy, spacerków po górkach. To teraz część pod tytułem Zwiedzanie miasteczka, a potem znajdę jakiś park, tam legnę i będę odpoczywał już przed tym ostatnim przemarszem na lotnisko. Bo to jeszcze jest półtorej godzinki, no. Szybkim tempem godzinkę, ale ja już nie mam siły na szybkie tempo. Harpun na wieloryby. Dawniej to miasteczko słynęło z tego, że polowali na wieloryby. Na początku dwudziestego wieku, jak czytałem. No i dlatego tutaj jest bardzo dużo pamiątek związanych z tym. Ale mi się pogoda udała. A tam w oddali widać tę tą grań, po której ja chodziłem dzisiaj. Bo właśnie z tej grani zszedłem do tego miasteczka, co jest teraz przed nami. No i oczywiście nie widać całości trasy, bo jest zasłonięta. Rybacy. O kurde, ale to ma napęd, że uciągnie takie coś, takie bydle. Niesamowite. Siądę sobie na chwilę, zjem śniadanko. Miało być w parku, ale tu mi się bardzo podoba. No w zasadzie to jest drugie moje śniadanko dzisiaj. Albo prawie że obiad. Nie, na obiad będą kotlety. <laughs> Jeszcze zostały dwa. Zimne, z przedwczoraj, ale, ale za to pyszne.
No, mam nadzieję, że ten statek się we mnie zaraz tutaj nie wtrążeli. Ale się na mnie gapią ci marynarze. <laughs> Ja na nich. Uff. Przepyszne jajeczko. Lepiej niż w kinie, powiem wam. To jest bardzo ciekawe, co oni tutaj tworzą. Niesłychanie interesujące. Jakie bydle. Niesamowite. Że to nie, to nie tylko się trzyma na wodzie. I tutaj sobie odpocznę teraz przed wymarszem na lotnisko. Muszę zebrać siły. Tylko poszukam słoneczka. Gdzieś tam dalej. No więc finalnie kończąc ten filmik, chciałem powiedzieć, że jestem przeszczęśliwy z tego, co dzisiaj i wczoraj udało się osiągnąć. Z pogody jestem po prostu w szoku, że jest taka, jaka jest. Byłem pewien, że mi doleje, zresztą mówiłem to na filmie. I yy, chciałem na koniec wytrwałym, którzy obejrzeli to wszystko, polecić naprawdę. Polecam wam szczerze. Róbcie takie rzeczy, bo to jest wszystko w głowach. To wszystko siedzi w głowie. To jest wszystko tanim kosztem. Naprawdę z ręką na sercu nie wydałem nawet jednej korony tutaj. dwieście trzydzieści pięć złotych zapłaciłem za całość tej przygody. Wszystko jest w, tak naprawdę w nogach, w głowie. Kasy nie trzeba na to dużo. W dzisiejszych czasach, gdy obiad kosztuje trzydzieści pięć złotych, to dołóżcie dwie stówy i macie taki wyjazd. Ech, mam wrażenie, że mówiłem przed chwilą mojej żonie, że jakby ktoś skondensował te pięć dni pobytu tutaj do tych dwóch, które ja tutaj zrobiłem, bo sześćdziesiąt tysięcy kroków w ciągu dwóch dni. E, Więc jeszcze raz polecam. To jest super. Poznawać świat. I odpowiednia organizacja, to jest bardzo ważne. Kondycyjnie, jak ktoś nie jest do tego przygotowany, to zawsze może stąd wziąć pociąg. Znaczy gdziekolwiek indziej też, nie? Ale stąd przykładowo. Zawsze można wziąć pociąg, autobus. Ja zrezygnowałem z tego, ja poszedłem piechotą, ale nie każdy musi. Piechotą to był katorżnik. Więc odrobina chęci, organizacji, przygotowania się logistycznego, spakowania dobrze plecaka i trochę takiego szaleństwa.
Tak wygląda człowiek, który wrócił o wpół do trzeciej w nocy z Norwegii po wykonaniu sześćdziesięciu czterech tysięcy kroków w ciągu dwóch dni. Wlokę się już po prostu spałem godzinę w samolocie, ale nawet nie wiem <laughs> właśnie kiedy zasnąłem. Znaczy wiem, że się kładłem, ale nie zasnąłem nagle. I bardzo się ucieszyłem, jak mnie obudziła ta, że już podchodzimy do lądowania. Ale sam lot rozpoczął się z godzinnym opóźnieniem. Ale chcę coś jeszcze powiedzieć na koniec. Jestem skatowany. Ale chcę coś jeszcze powiedzieć, że doceniłem jednak to, że mieszkam w Polsce i jest ciemno, kiedy jest noc. Organizm lubi, jak jest ciemno, kiedy się chce wyspać. Współczuję Norwegom, jeżeli oni na samym południu mają takie jasności o tej porze roku. To jest najdalej wysunięty na południe skraj, kraniec tej, tego kraju. Więc co się musi dziać na północy? Dobra, koniec tej relacji. Już prawie się dowlokłem. A jeszcze jedno, mam straszną ochotę na pomidory i na chipsy.